Ja też nie czytałem.
Trwało tego wiatru chyba wszystko.
Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie na tym niezwykłym wydarzeniu czytelniczym, jakim jest Narodowe Czytanie. Witam bardzo serdecznie burmistrza Wyrzyska, pana Marcina Piszczek, radny Rady Powiatu, pan Piotr Holc. Witamy również bardzo serdecznie dyrektor Szkoły Podstawowej w Wyrzysku, panią Danutę Burtę-Arndt. Witamy przedstawicieli Towarzystwa Przyjaciół Wyrzyska. Witamy. Są z nami, super. Witamy Młodzieżową Radę Miejską w Wyrzysku. Równie serdecznie witamy naszych czytelników z dyskusyjnego klubu książki. Bardzo się cieszę, że jesteście z nami. Jak również witam wszystkich pozostałych czytelników Biblioteki w Wyrzysku oraz filii w Osieku nad Notecią. Narodowe Czytanie jest to polska akcja społeczna propagująca znajomość literatury narodowej, w której obszerne fragmenty dzieł odczytywane są publicznie. Akcję zapoczątkowano w dwa tysiące dwunastym roku z okazji dwustulecia drugiej wojny polskiej i najazdu Napoleona na Rosję. Akcję zorganizował ówczesny prezydent Pols- Polski Bronisław Komorowski, a pomysłodawcą była Agnieszka Celeda, ówczesna dyrektor Biura Kultury i Dziedzictwa w Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Pomysłodawcy pragnęli tego, by literatura narodowa nie była tylko przedmiotem nauczania szkolnego, ale stała się również obecna w szeroko rozumianym życiu publicznym. Pozwolę sobie, Szanowni Państwo, oddać głos koleżance, która przeczyta list od prezydenta skierowany do właśnie wszystkich uczestników Narodowego Czytania.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, list do prezydenta za chwilę. Jeszcze tylko wspomnę kilka faktów na temat akcji, jaką jest Narodowe Czytanie. Otóż poszczególne edycje akcji z roku na rok cieszyły się rosnącą popularnością i zrzeszały coraz więcej uczestników. A od dwa tysiące piętnastego roku, czyli dokładnie od czwartej edycji, wydarzenie odbywa się pod patronatem pary prezydenckiej Andrzeja Dudy i Agaty Kornhauser-Dudy.
Podczas minionych edycji Narodowego Czytania publicznie czytano między innymi Pana Tadeusza Adama Mickiewicza, Lalkę Bolesława Prusa, Quo Vadis Henryka Sienkiewicza. Czytano również Wesele Stanisława Wyspiańskiego, Przedwiośnie Stefana Żeromskiego, Moralność Pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej czy Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej. Lekturą tegorocznej trzynastej edycji Narodowego Czytania jest Kordian Juliusza Słowackiego. Dlaczego wybór padł właśnie na Kordiana Juliusza Słowackiego? Odpowiedź znajdziemy właśnie w okolicznościowym liście prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej skierowanym do obywateli i zachęcającym do udziału w Narodowym Czytaniu. Wysłuchajmy zatem treści wspomnianego listu. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda. Szanowni Państwo, sto dziewięćdziesiąt lat temu ukazał się Kordian Juliusza Słowackiego, arcydzieło polskiego romantyzmu, utwór mądry i y, pouczający, pełen artystycznych walorów i rozważań o najistotniejszych sprawach narodu. To dramat, który zagłębia się w polską duszę i polskość, odkrywając zarazem uniwersalną prawdę o świecie. Poeta nakreślił w nim sugestywną wizję historii, w której dobro walczy ze złem, a prawda z kłamstwem. Ale na pierwszym planie umieścił polskiego patriotę z jego tęsknotą za wolną i suwerenną ojczyzną, wyzwoloną spod rosyjskiego jarzma. Dziś trudno w pełni zrozumieć nastroje Polaków pod zaborami bez znajomości tego utworu. Dlatego właśnie w tym roku chcę Państwa zaprosić do Narodowego Czytania Kordiana. Chciałbym, aby w trakcie tej wspólnej lektury towarzyszyła nam refleksja nad Polską i polskim losem, ale także nad aktualnością Kordiana, bo dramat Słowackiego opowiada o walce Polaków z caratem, ale przecież można traktować go również jako opowieść o naszej współczesności. O tym, że wolność i niepodległość wymagają bezinteresownego poświęcenia i ciągłej gotowości do czynu. Że odpowiedzialność, konsekwencja i wola działania prowadzą do zwycięstwa, a niezdecydowanie, strach i złudzenia do klęski. Ten znakomity utwór, który powstał na emigracji niedługo po upadku powstania listopadowego, nadal przekonuje, że realizacja naszych polskich spraw z myślą o dobru i rozwoju Rzeczypospolitej dalej musi się opierać na odwadze i determinacji, a krytyczna analiza błędów i zaniechań z przeszłości jest równie ważna jak inspiracja tym, co w naszej tradycji najpiękniejsze.
Spotkajmy się zatem, by wspólnie przeczytać Kordiana i przypomnieć sobie głęboki sens tego dramatu. Wierzę, że jego lektura przyniesie wszystkim Państwu wiele czytelniczej satysfakcji i radości z bycia razem. I że narodowe czytanie, jak co roku, znów zjednoczy Polaków na całym świecie wokół klasyki polskiej literatury. Z wyrazami szacunku i sympatii, Andrzej Duda. To, proszę Państwa, właśnie był